Siemandero, z tej strony Gołąbek, kolejny odzysk, kolejne fanty, ale nie o tym na początek. Pokazywałem kiedyś, bo znalazłem taki aparat. Wreszcie nie będzie sam, bo ostatnio, a dokładnie wczoraj, się kolekcja powiększyła o takie modele. Ja powiem szczerze, nie bardzo się znam na historii fotografii. Może się ktoś wypowie w komentarzach. Ten to jakaś radziecka technologia z pokrowcem. I tutaj taki mały, też z pokrowcem. Ktoś coś wie na ich temat, to zapraszam do komentarzy. Chowam te cuda techniki i zabieram się za faktyczny demontaż. Lecimy. Pierwszy punkt to będzie sprawdzenie wagi standardowo. I od razu prezentacja tego, co tam na odzysk jest w tej torbie. Ogólnie miał być demontaż miksera z Elmer Predom, cud P R L u, ale się nie nagrało. Prawie kilo sześćset. Na start to jest taki standardowy wkład, żeby nie było ani za mało, ani za dużo. No i sprawdzę, ile w tym jest wszystkim metali kolorowych.
No i szybkie podsumowanie szybkiego odzysku. Standardowo od stali. Ponad pół kilo. Wirniki w całości, jak to u mnie, po cztery złote. dziesięć gramów mosiądzu. Policzymy jako pobiał. Hop. Miedź mix sto czterdzieści gramów. trzydzieści i sześćdziesiąt groszy. No i sto pięćdziesiąt gramów ten smartfon. Po czternaście pięćdziesiąt, dwa osiemnaście.
Cały odzysk osiem szesnaście. Zawsze do przodu, wiadomo. Na dzisiaj kończę. Dzięki za oglądanie. Jak już tu jesteś, zostaw gołąbkowi suba i do następnego. Piąteczka.